Dresiki trzyczęściowe od Happy House'a w cenie tylko czterdzieści dziewięć złotych. Bluza na zamek z taką fajną tutaj aplikacją myszki mini. Do tego bluzeczka na długi rękawek, więc do wykorzystania na te chłodniejsze dni. I do tego fantastyczne dresowe spodnie, guma w pasie, kieszonki, ściągacz na dolnogaweczki. Zestaw naprawdę fenomenalny i mega się opłaca. czterdzieści dziewięć złotych za całość. Tutaj long, proszę zobaczyć, taki. Dwa kolorki będą do wyboru. Rozmiarki z tych dresików to dziewięćdziesiąt osiem łamane na sto cztery, sto dziesięć łamane na sto szesnaście, sto dwadzieścia dwa łamane na sto dwadzieścia osiem, rozmiar sto trzydzieści cztery oraz sto czterdzieści łamane na sto czterdzieści sześć. Aby zamówić ten dresik w tym kolorze, wpisujemy Selmo trzy tysiące osiemset czterdzieści trzy i rozmiar oczywiście jest to bawełenka z dodatkiem elastanu, dresóweczka. I drugie przepiękne zestawienie kolorystyczne, czyli ma-, czyli mamy szare spodnie i mamy taką brzoskwiniowo-różową bluzę. No naprawdę jest czad, czterdzieści dziewięć złotych. Aby zamówić ten kolorek, wpisujemy Selmo trzy tysiące osiemset czterdzieści dwa i oczywiście rozmiar będą Panie zachwycone jakością.